Mamy niecałe dwadzieścia minut do wyjazdu. Rzeczy z balkonu pozbierane. Teraz się je zapakować. No, ja trochę wczoraj rzeczy swoich popakowałam, ale to nadal nie wygląda, jakbyśmy za dwadzieścia minut mieli tu opuścić.
pięć minut i spakowani.
Zawsze na ostatnią chwilę.
Najlepiej. My już spakowani wychodzimy z pokoju. Tu jest nasza szefowa. Samochód już czeka na nas, idziemy. Ten plecak robi się większy od ciebie.
Hopefully not.
Bye bye.
Thank you, kopunka.
Jest nasz kierowca. Chwilę musiał poczekać, bo się nie mogliśmy wyrobić. Morning. No to ruszamy na prom.
Spokojnie. Spokojnie, spokojnie, co tak szaleje.
Dojechaliśmy już do portu, skąd odpływa nasza łódź. Ale mamy jeszcze dwadzieścia minut, więc idziemy się rozejrzeć.
Check-in, oddajemy bilecik, który dostaliśmy w agencji. Okej, sprawdzony.
Thank you.
I co?
Wszystko gra. Nasza łódź już stoi, więc nie marnujemy czasu. Idziemy, zajmiemy jakieś dobre miejscówki. A, jeszcze pan chce bilet. My oczywiście idziemy na górę, bo tam lepsze widoki, ale jakbyście chcieli wejść do V I P pokoju, to sto batów ekstra trzeba zapłacić, czyli jakieś trzynaście złotych. Jakie ładne widoczki z górnego pokładu. Jaka łajba płynie, panowie wracają z połowów. Jak myślisz, Mari, co łapią?
Kurczaki w wodzie.
Kurczaki.
Co mogą w wodzie łapać, no?
Mi się wydaje, że te pyszne kaczki, co tam jedliśmy. My już dopłynęliśmy, złapaliśmy od razu taksówkę w porcie, która nas zawiezie na bus terminal. Tak?
Chyba tak, to no za stówkę.
Tak. Na stówkę, czyli trzynaście złotych jakieś, więc to się...
Od osoby.
O, jedziemy. <laughs> Dojechaliśmy już do Trat na stację autobusową. Jest tu kilka firm. No i musimy znaleźć pierwszy autobus, który odjeżdża do Bangkoku. Wybraliśmy już nasze miejsca. <laughs> Siedzimy z przodu. <laughs> dwieście dziewięćdziesiąt batów za bilet z Trat do Bangkoku. pięć i pół godziny jedzie.
Mhm.
Mamy bilet na zwykłej karteczce napisane, o której godzinie odjeżdża i miejsca nasze. Obok stacji jest jedna restauracyjka. Muszę wziąć coś do jedzenia, bo będziemy jechać pięć i pół, nawet sześć godzin. Więc musimy wziąć jakieś zapasy. Okej, mam jedzenie. Zbieramy się szybko, za trzy minuty odjeżdża autobus. Jest nasz bus, ale nie chce nas wpuścić, bo mamy jedzenie. Musimy dokończyć.
Okej, ładujemy się. Jest miejsce na plecaki? O, dobrze, wzięliśmy miejsce przy kierowcy. To może jakoś udaje się włożyć.
Daj ten mały twój, Mari.
Już.
Mój się zmieścił, Marcina musi zostać. A, coś kombinują. O, może będziemy jechali bez plecaka na kolanach. To by było super. Udało się? Zmieścimy się?
Nie chcę, nie chcę więcej pieniędzy, więc spoko.
No to dobrze. Wchodzimy.
Kierowca już wsiadł, my też już zainstalowani na swoich siedzeniach.
อันนี้อันนี้ของ ใครเอ่ยเนี่ย
Ruszamy powoli. Fajny ten busik, powiem wam, taki nowoczesny, sporo miejsca. Nawet można telefon ładować.
Nie musimy trzymać bagażu na kolanach.
I nie musimy trzymać bagażu.
<laughs>
Nasze bagaże przypięte linką są, żeby nie spadły. I jedziemy.
เลยนะครับ
Ale mamy akcję.
มีมีไหมครับ มีแมสไหมอ่าได้ ได้ เดี๋ยว อ่า อ่า you know you you know have เหรออันนี้
Autobus się zatrzymał, bo Marcin nie ma maski. Znaczy nie mamy masek.
I don't...
no have เหรอ โอเคโอเค after I I go stop อ่าโอเคโอเค
No. Why? Why?
no มาเดี๋ยว I go stop ไอ้ แมส
But, but why? Why?
Czemu? No nie wiem. <laughs> Czemu? Zatrzymał samochód specjalnie, ale jaja. Co za kierowca. Jeść nie można. Nic.
จริงๆไอ้ ไอ้เด็ก มาปล่อย รถอะมันจะต้องการ พกแมส ไว้
Marcin kichnął i się wystraszył. Teraz, no, maskę każą założyć. Jaja jak nie wiem. <laughs> Marcin tłumaczy mu, czemu ma założyć maskę.
อ่าไทยแลนด์นะไทยไทยแลนด์โอเคโอเคไอ้นี่ no in car have mask
Mm. Tak, na pewno trzeba maskę mieć. Niech się nie sika.
Nigdzie, nigdzie nie trzeba było mieć maski.
<laughs>
ถ้าถ้าถ้าถ้าผมไม่ บอก เขา เอ่อแล้วเดี๋ยว
Nagle on tu będzie gadał, że trzeba maskę.
Dziadek się zatrzymał, przyniósł wszystkim maski, powiedział, że dalej nie jedzie, jak nie założymy. <laughs> Jadzia, dostałaś swoją?
Wstałam. Nie zamierzam jej zakładać.
Dojechaliśmy do naszego ulubionego azjatyckiego miasta. Gościu się uparł na te maski, nawet nam je przyniósł, ale a, no nie założyliśmy i później już dał sobie spokój. Czekamy na autobus, który jeździ co trzy minuty, ale już minęło trzy minuty. No i go nie widać. Marika bierze skuter za sto batów, jakieś trzynaście złotych, a ja poczekam na autobus za osiem batów, bo mi się nie śpieszy. A Marika za niecałe półtorej godziny zaczyna lekcję, a stąd jest trzydzieści minut do naszego hotelu, więc musi być wcześniej ode mnie. A ja sobie spokojnie poczekam. Pojechali! Pogoń go tam, niech się przeciska!
Nie jest łatwo dojechać w takich korkach.
Uff, udało się.
Uwielbiam ten Bangkok. Siedzę na przystanku i mówię, dobra, potrzebuję siedem eleven. Wpisuję w mapach, pyk, czterdzieści metrów do siedem eleven. To są ludzie wierzący. Zobaczcie, gościu ma tutaj warsztacik, naprawia motory, a tam na końcu Buddha. Very good, Chang. No i o to chodzi. Relaks musi być. Powiem wam, że należało się po całym dniu podróży. Chang. Jestem już w autobusie, szefowa sprzedała mi bilet za osiem batów, więc grosze. Trafiło się jeszcze miejsce przy oknie.
Trasa trwała czterdzieści pięć minut, nie, pięćdziesiąt minut, prawie godzinę. E, tak się kurczowo trzymałam, znalazłam pod siedzeniem jakiś coś uchwyt. O Jezu, w tych korkach tragedia, ale już jestem pod hotelem i zaraz wam pokażę. No, wejście naprawdę prezentuje się dobrze. Okej, po małych problemach udało się zaczekować. Spójrzcie, jaki pokój. Za dwadzieścia euro za noc. I jakby luksusowo. Biurko, minibarek, lodóweczka, kawka, herbatka. Pięknie. Klimatyzacja. No i widok z okna. Taki sobie. Fuj, przez te, <laughs> przez to spóźnienie yy, i korki mam teraz niecałe dziesięć minut. Zanim całe szczęście zdążyłam się w autobusie przygotować, więc, yy, więc wszystko jest na gotowe. Co śmieszne, schodziłam, schodziłam ze skutera i plecak mnie przeważył <laughs> i spadłam do tyłu. Także Taje się trochę ze mnie pośmiali. E, od razu też zszedł jeden ze skutera, drugi. Ja mówię, dobra, dobra, spoko, odbijam plecak i wstałam, ale ach, komiczna sytuacja. No tak, a Marcin jeszcze jedzie w autobusie, więc e, pewnie też będzie za jakieś pół godzinki dopiero.
Jestem już na miejscu, powiem wam, podróż trwała półtorej godziny, a normalnie trwa pół godziny. No takie korki od godziny szesnastej, siedemnastej, że jest masakra tutaj. Nie da się normalnie przejechać. Na szczęście Mari wzięła motor i zdążyła na te zajęcia. Ale ja mam czas. Po konkretnym spóźnieniu dotarłem do hotelu. No proszę, co tu Mari wybrała. Wygląda ładnie. Tak wygląda recepcja. A tak się nazywa ten hotel. Później wam powiem cenę. Tu są moje walizki. Posiedzę chwilę na recepcji, dokończę changa. Uch, zmęczyłem się trochę. Wasze zdrowie. Powiem wam, że hotelik prezentuje się bardzo dobrze. To nie to, co mieliśmy do tej pory. Mamy pokój sześćset sześć, ale muszę być cicho, bo Maryka ma lekcję właśnie. Wziąłem zupę na wynos i powiem wam, że Tajowie to są mistrzami w pakowaniu tej zupy. No. Pakują osobno nudle z warzywami. Nudle lądują tutaj, do miseczki. O, jeszcze.
Proszę nie nudle.
A gdzie nudle? Patrz, nie do nudli.
Ty. To są mistrzami, ale nas szukali teraz, ty. Ja, same kiełki dał. Co on odwalił? Ale numer. Jutro to zreklamuję. Dobra. Nieważne. Do tego jest czosnek.
A to co to jest?
Czosnek z wieprzowiną, taką smażoną na mocno.
Aha.
Do tego mamy orzeszki ziemne. Też damy wszystkie. A powiem, że tak trochę mm, takie danie pod siłownię. I teraz damy rosół. Ale bez nudli, no to naprawdę słabo.
Uuu. O ja, miecha, miech.
O, sporo mięcha, no dobra, chyba, chyba zobaczył, że ćwiczę i dlatego nie dał mi węglowodanów, wiesz?
No to nudli nie ma.
To mi się wydaje. Ale dobrze, dobrze.
<laughs> Okej.
Jemy, jemy.
Co tam narzekasz?
No jak mógł nie dać nudli? No przecież to jest nudl zupa, nie.
Dlatego łyżki nie dostałeś.
<laughs> Ale dobra, mm, masakra.
To tam gdzie zawsze?
Mm, mhm. Śmiało.
To dziwne, że nudli nie dał.
No nie dał w ogóle. Ale dobra. Damy radę bez. Ale to jest w ogóle mistrzostwo świata.
Co to jest?
Smażona wieprzowina na głębokim oleju. Z czosnkiem. Dla mnie mistrzostwo świata. Witajcie telewidzowie z kolejnego dnia w Bangkoku. Dla nas dość ważny, bo jedziemy załatwiać sprawy z dronem. No i Marika też chce laptopa kupić, więc dwie sprawy do załatwienia dzisiaj. Ale najpierw śniadanie. Oczywiście kurczak z jakimś sosem. Marika ma z bazylią, ja mam z curry. A tak wygląda moje cudo. Biorę się za jedzenie. Jedziemy teraz do centrum handlowego i szukamy najlepszego transportu. Kopunka. E, no i wychodzi na to, że najlepiej będzie skuterem pojechać i dwoma. Dobra, znowu będziemy się ścigać. Mari to ma szczęście do Boltów. Znowu wcześniej przyjechał o dwie minuty.
Marika? Center?
Twój? Twój, widziałem już po rejestracji. Mam nadzieję, że cię dogonię jeszcze.
Bezpieczeństwo pierwsze.
To powoli jedźcie, my was dogonimy. <laughs> No i pojechali, teraz ja czekam na swojego. Zaraz sprawdzę w aplikacji, ile muszę czekać. Mój coś śpi, będzie dopiero za trzy minuty. Jest i mój, tylko zatrzymał się po drugiej stronie ulicy. No i muszę poczekać, jak trochę ruch się zmniejszy. Muszę się gdzieś wcisnąć. Dobra, lecę za tą taksówą. Aha, o, dobra, jedziemy. Jak tam, kolego? Jest, M B K.
อ่า M M K โอเค
Dobra, rejestracja sprawdzona, jedziemy. Omijanki, slalomy. Dobry gościu. O, uderzyłem go w kask. <laughs> Kto ma pierwszeństwo teraz?
Pamiętam, jak byłem pierwszy raz w Anglii, też mnie wozili tak na pace do roboty.
Okej, mój Uber mnie wysadził, ale zobaczcie gdzie. Znaczy, nie wiem, jak mam tu teraz przejść. Zostawił mnie w sumie na środku jezdni. Nie ma tu żadnych bramek, nie ma niczego. Nie wiem, jak tu przejść. Czy na drugą ulicę, na drugą stronę ulicy, ale chyba nie. No. Także tak. Tak mnie wysadził. Okej, wygląda na to, no, że innej <laughs> opcji nie było. <laughs> Dobra, jest centrum. Idę.
Dojechałem za czterdzieści pięć batów. Idę teraz Maryki poszukać. Jesteśmy w centrum handlowym M B K i na początek idziemy się rozejrzeć za laptopem. Jesteśmy na czwartym piętrze, a na tym czwartym piętrze większość to jest elektronika. Laptopy, aparaty, wszystkie pierdoły, podróbki. Wszystko, co chcecie, to tutaj jest. Mari lubi takie napisy.
No lubię, już przymierzam, już zakładam.
Zobaczcie, jakie klapeczki za dwieście batów, czyli jakieś dwadzieścia sześć złotych. Eleganckie.
Zmienię w końcu moje biedry.
Zobaczcie, coś ta firma mi się kojarzy, że w Polsce też jest. Postanowiliśmy, że zrobimy sobie czapki z napisem ucieczka w tropiki.
Chyba nie...
Mari teraz patrzy, jak, jak tam to działa. Ja szukam logo jakiegoś takiego na szybko. No i wtedy wybieramy sobie czapę. Marika musi już wracać, ja zostaję dalej na mieście. Pa, pa! Kolega jeszcze pracuje nad naszym projektem. Pokażę wam od razu, jak się produkuje takie czapki. Pan tutaj przypina taki materiał, żeby można było później nitkami wszyć to, co będziecie chcieli, żeby to się trzymało dobrze. Wszystko ładnie prosto zapięte. Wszystko musi się nieruchomo trzymać, bo mały ruch i powiem wam, czapka do wyrzucenia. Jestem zdumiony tym sprzętem, jak to działa i jak profesjonalnie jest to zrobione. I jak dokładnie robią ten napis. Maszyna zaczęła od żółtej nitki najpierw, ale daje radę. Już widać samolot, ale to jest druga czapka. Na pierwszej czapce było, że on zaraz zakryje ten samolot drugą warstwą nitki. Teraz widać, jak druga warstwa przykrywa samolot, ale spokojnie, on jeszcze się tam pojawi. To na tyle żółtego koloru. Teraz maszyna będzie wyszywała samolot. Biała nitka poszła w ruch. Już widać skrzydło. Ale to profesjonalnie robi, naprawdę. Maszyna samolot skończyła, teraz wzięła się za niebieską chmurkę. Teraz to co najlepsze, maszyna bierze się za robienie palmy. Jedna i zaraz będzie druga. Już skończyła palmę drugą, teraz bierze się za napis. Ale pięknie ten napis wygląda, no jestem zajarany. No i skończyła maszyna dziergać. Pan obczyści pozostałości.
ติดตามไม่ไว้แล้วเว้ย
Pięknie. Pan jeszcze obczyszcza tutaj połączenia nitkami pomiędzy literami. O.
And tick and tick like this.
Wszystko musi być ładne.
Lash like here.
Teraz jeszcze małe pozostałości nożyczkami.
So total how much?
Czapki zrobione, później wam pokażemy razem, jak one wyglądają. A teraz zbieram się załatwić sprawy z dronem. Zamówiłem już Bolta na skuterze, więc będę miał jakieś piętnaście minut do następnego centrum handlowego. A tutaj co? Wypadeczek jakiś. Lusterko mu połamał. Uuu. Ładnie B M K skasował. Ajajaj. Tam policja ruchem kieruje. No ja czekam tu na swojego Bolta. Jest mój kierowca, trochę się zgubił, szukaliśmy się dość sporo. Ale już jedziemy. Jestem już w Central Rama dziewięć, to jest duże centrum handlowe. No i właśnie tutaj jest mój sklep D J I-a. Ale najpierw muszę go znaleźć, bo pamiętam, że był albo na czwartym, albo na piątym piętrze. No nie obyło się bez tego, że się zgubiłem, ale już jestem z powrotem. W sklepie mi powiedzieli, że mam iść do innego sklepu, gdzie się zajmują takimi sprawami i reklamacjami, więc idę tam. I powiedział mi, że mogą dzisiaj sprawdzić, dlaczego ten dron tak się zachował i dlaczego się nie zatrzymał. Mam nadzieję, że będzie to na moją korzyść. Dotarłem do drugiego sklepu. No zobaczcie, ten Bangkok jest piękny. Wygląda na to, że jestem na miejscu. O, jest tutaj D J I Store. No i właśnie, to nie wygląda jak sklep, tylko jak takie miejsce, gdzie się oddaje swoje, swój sprzęt do naprawy albo do reklamacji. Ale jaja wziął mojego drona, żeby sprawdzić dane, jak on leciał i co się tam stało. Podłączył go i teraz tak wali, bo się spalił od razu. Tu go włożył, bo jak go podłączył, to od razu strzelił. I tak wali w całym, w całym pomieszczeniu. <laughs> Więc nie wiem, czy teraz weźmie jakieś dane z niego. Roztworzył mojego drona i teraz ściąga wszystkie dane. Joystick też do tego potrzebował. No i powiem wam, że trochę widać, że woda była tutaj zalana. Oj, nie wygląda za dobrze. Ale jaja, to już jedna opcja odpada, że ten dron będzie działał, bo już na pewno nie zadziała. No mogę tylko liczyć na to, że uznają tą reklamację, a jak nie, no to będę musiał kupić nowy. Zobaczcie, jaką dziurę wypaliło od baterii, która wybuchła. Ale nieźle. To dron też na pewno już do wyrzucenia. Więc nie mam teraz wyjścia, muszę czekać dwa tygodnie na decyzję. I jak będzie pozytywna decyzja, że mi oddadzą drona, to będę musiał przyjechać w to miejsce i go odebrać, bo ten dron będzie tylko dron, bez baterii, bez e, joysticka, nie takie jak się kupuje w sklepie. To jest dobry czas, żeby uśmiechnąć się do starego drona. Przez te dwa tygodnie, może trochę więcej, polatam starym dronem, dopóki nie będzie decyzji albo dopóki nie wrócę do Bangkoku. A tymczasem czekam na swojego kierowcę. Jest! Jaka rejestracja? No, odpowiednia, to ja. Jedziemy. O, ile czasu będziemy jechać? czterdzieści minut. Jestem już w hotelu, idę się trochę ogarnę i ruszę w miasto, bo to ostatnia nasza noc w Bangkoku. Czas coś w końcu zjeść po całym dniu. Dzisiaj u mnie zupa z kaczki. Wczoraj wam nie pokazałem, ale teraz wam pokażę. Pokój nasz za dziewięćdziesiąt cztery złote mamy. Co my tutaj mamy? Dostajemy taką fajną wodę w szklanej butelce, kawa, herbata.
Co to Mari nie gra? Z czajnikiem coś nie tak?
Mm, śmierdzi takim.
Kamieniem. Mari się cieszy, bo ma wieszaki. Ma biurko do pracy tutaj. Też fajnie. Tutaj mamy łóżko. Bardzo czysty hotel, bardzo ładny. Nowy hotel. Tutaj mamy łazienkę. Łazienka też piękna. No takiej to my chyba jeszcze nie mieliśmy. A to nasza nowa kolekcja czapek.